Dzień dobry Państwu, witam naprawdę bardzo serdecznie w otwieranej właśnie osadzie leśnej Parku Etnograficznego Muzeum Kultury Ludowej w Kolbuszowej.
W roku dwa tysiące szóstym razem z panem nadleśniczym Kriegerem wyruszyliśmy na pierwszą wyprawę terenową w poszukiwaniu obiektów do tego założenia leśnego.
Jest nam jako leśnikom bardzo miło i cieszymy się, że możemy Państwu tutaj w tym pięknym obiekcie Muzeum Kultury Ludowej pokazać obiekty i narzędzia związane z, wtedy byśmy mówili, racjonalną gospodarką leśną, obecnie mówimy z gospodarką wielofunkcyjną.
Sygnaliści dadzą fanfarę dopiero wtedy, jak kłoda zostanie przepchnięta. Na krążku, który spadnie za chwilę tam, żeby nie spadł w błoto tylko, yy, trzeba będzie przybić historyczną cechówkę.